Witam Was bardzo serdecznie i bardzo dziękuję za to, że mnie oglądacie. Witam w drugim odcinku. Mówi do Was Wiktoria, Life Coach. Jeżeli oglądaliście mój pierwszy odcinek, to widzieliście, że rozmawialiśmy sobie tam o cyklu zmiany i zastanawialiśmy się, dlaczego tej zmiany w życiu nie dokonujemy. Bardzo często. Na pewno wielu z Was e, zauważyło, gdzie może jest w trakcie tego cyklu właśnie w tej chwili, albo gdzie się kiedyś znajdowaliście. No i tak jak obiecałam, w tym dzisiejszym programie porozmawiamy sobie troszeczkę o tym, jak dodać sobie więcej pewności siebie, aby tej zmiany w życiu dokonać. Nie jestem wystarczająco atrakcyjna. Nie jestem wystarczająco mądra. Na pewno jest wielu kandydatów na moje miejsce. Nie, ktoś już na pewno to wymyślił. Jestem pewna, że spotkałeś się z takimi limitującymi przekonaniami w stosunku do siebie lub też słyszałeś, kiedy twoi znajomi lub rodzina mówią w ten sposób do samych siebie. I teraz takie limitujące przekonania mogą mieć ogromnie negatywny wpływ na Twoje życie i powstrzymywać Cię przed zobaczeniem tych nieograniczonych możliwości, które to życie nam daje. Być może nie dałeś sobie szansy na to, aby ukończyć wymarzone studia, albo też zaaplikować na inną pozycję w swojej firmie, właśnie przez to, że te przekonania Cię ograniczały. Jeszcze bardziej negatywnym skutkiem takich ograniczających przekonań może być to, że tkwisz w nieudanym związku, ponieważ wydaje Ci się, że nie zasługujesz na lepszego partnera. Niektórzy z nas mogą być w kryzysie finansowym przez to, że takie limitujące przekonania tkwią w nas tak głęboko, że wydaje nam się, że nie zasługujemy na to, aby żyć w lepszym statusie finansowym. Teraz, kiedy e, już wiesz, jak te limitujące przekonania brzmią, na pewno zastanawiasz się, skąd się wzięły, albo już znalazłeś e, na to pytanie odpowiedź. Wzięły się one najczęściej z naszego dzieciństwa, ponieważ jako dzieci mamy tendencję do akceptowania działań i tego, co mówią ludzie wokół nas. Bardzo często po prostu absorbujemy te przekonania i bierzemy je jako swoje. Teraz, kiedy już wiemy, czym są te limitujące przekonania i skąd się one wzięły, Chciałabym, abyś dowiedział się, jak możesz się ich pozbyć. I tutaj jest takie małe zadanie do wykonania. Obiecuję, że zajmie ono tylko dwie minuty. Proszę weź kartkę i długopis. Zapisz sobie swoje limitujące przekonania i do każdego z tych limitujących przekonań chciałabym, abyś napisał coś pozytywnego, czyli coś, co nie potwierdza tych Twoich przekonań. I tutaj dla przykładu ja napisałam sobie: nie mam talentu. A e, pozytywne jest to, że to nieprawda, mam talent. Potrafię rysować, umiem ugotować świetne curry i potrafię tańczyć. E, teraz proszę Cię, e, zrób to samo, napisz sobie trzy te, trzy te limitujące przekonania i do tego e, te argumenty, które nie potwierdzają tych limitujących Cię przekonań. Mam nadzieję, że udało Ci się zrozumieć w tym odcinku, co to są te limitujące przekonania i mam nadzieję, że uda Ci się je zidentyfikować i dzięki temu, że je zidentyfikujesz i że wiesz, skąd się one biorą, będzie Ci łatwiej je w życiu eliminować i tym samym dzięki temu będzie Ci łatwiej dojść w życiu do Twojego upragnionego celu, ponieważ te przekonania nie będą już stawać na Twojej drodze. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Proszę, polub moją stronę na Instagramie Wiktoria Life Coaching i zobaczę się z Tobą w przyszłym tygodniu. Pa!